Hejka kochani, z tej strony Koniara i dzisiaj będziemy otwierać taką malutką paczuszkę od Dlakoni. Kiciuś, jak mi zrzucisz telefon, proszę nie ocieraj się tam. Zostaw. Pani cię później podrapie. Teraz się nie wtrącaj, dobra? Taką malutką paczuszkę będziemy otwierać. I zaczynamy. Mamy połowę listopada, ale myślę, że to, co jest w środku, będzie dobrym przedświątecznym prezentem dla moich kopytnych. I właściwie nie tylko moich, bo są tutaj też rzeczy dla kogoś innego. Kurczę, szkoda mi tych naklejek, bo są takie fajne naklejki z Dlakoni tutaj. I aż mi szkoda to rozcinać. No ale jakoś muszę się dostać do tej paczki, do jej środka. Więc otwieramy i sprawdzamy, co mamy w środku. O kurczaki! Chyba mamy tutaj coś więcej niż sobie zażyczyłam. O kurczę! Jakie fajne! No tego się nie spodziewałam. Spójrzcie. Takie różne zioła dostaliśmy w takich mega fajnych paczkach. To jest zatrzaskiwane, więc super. Będzie szczelnie zamknięte. Mamy tutaj skrzyp polny. To jest w takiej super paczce. Tu się odrywa górę. O! I teraz mogę otworzyć. O! Nabieram ile chcę i później szczelnie zamykam ponownie. No super. Świetne. Ale tego nie zamawiałam, więc to mamy dodatkowe. Za to dziękujemy bardzo i na pewno przetestujemy. Mamy skrzyp polny, wrotycz, jeżeli dobrze czytam, to wrotycz. Później sobie przeczytam, co to, na co to i jakie to ma zastosowanie. I mamy Echinacea jeżówka. Chyba jeżówka, mam nadzieję, że dobrze czytam. Ślicznie to wygląda. Ten skrzyp polny ślicznie pachnie. To otworzę może później. Kurczę, mega mi się podoba opakowanie w ogóle. I teraz patrzymy, co tutaj mamy, bo na pewno są rzeczy, które zamawiałam, które muszą tutaj po prostu być. Więc mamy szałwię. Szałwię już używaliśmy.
I sprawdzała nam się świetnie, więc musiałam domówić, bo na wykończeniu mamy dzisiaj nam się kończy, więc będzie czego użyć. Mamy szałwię. Mamy duże opakowanie tymianku, ponieważ wcześniej miałam nieco mniejsze, a mi się fajnie ten tymianek sprawdzał i zamówiłam tym razem większe opakowanie. Kurczę, odruchowo otwieram i mówię i dobrze wiem, że tego później nie będzie słychać na nagraniu, ale i tak to robię, po prostu chcę już wszystko pootwierać i zobaczyć, co jest w środku. Chociaż no, tu akurat wiem, co jest w środku, ale chcę mieć już pootwierane. Kurczę, za bardzo się ekscytuję tym otwieraniem i robię za szybko. Spore wiadro tymianku. Tymianek i szałwię serdecznie polecam, szczególnie tymianek mi się mega sprawdził u Jaćki. Mamy wiaderko melisy. I teraz tak, nie wiem, co wyciągnąć następne. Czy coś, co jest kolejnym dodatkiem, czego nie zamawiałam i mamy to tutaj w prezencie. Czy coś, co zamawiałam i myślę, że jest teraz najświeższym hitem na stronie. Więc dobra, zacznijmy sobie. Hit zostawimy na koniec. Wyciągniemy najpierw to. Mamy tutaj coś, co już miałam. To jest dodatek, tego również nie zamawiałam. Mamy to tak dodatkowo. Tego również nie zamawiałam. Mamy próbki szamponów, które swoją drogą już miałam i fajnie się sprawdziły, więc użyjemy, wykorzystamy. Tylko może nie teraz, no bo zimno. Ja niestety mam stajnię otwartą, więc no nie mam za bardzo jak tego użyć. Co tutaj jeszcze mamy? O, płyn do mycia rąk bez użycia wody. No myślę, że to będzie bardzo przydatne w stajni. Do stajni się jak najbardziej przyda. I mamy krem dla jeźdźców, który już miałam. Sprawdzał mi się świetnie, bo ja mam straszny problem z suchymi rękoma. Dodatkowo z uczuleniami, co tutaj widać, bo jestem alergikiem. I nie wiem, jak to się sprawdzi na mojej alergii, ale wiem, że na suche ręce zadziałał cudownie. Miałam go latem. I kurczę, nie miałam okazji, nawet nie myślałam o tym, żeby go zamówić, więc cieszę się, że doszedł sam z siebie. I teraz to, co zostawiłam na koniec. Myślę, że taka najbardziej wyczekiwana przeze mnie część. A więc mamy opakowanie chrupek w wydaniu świątecznym. Więc otwieramy paczuchę. Spójrzcie. Świąteczne chrupeczki w świątecznym pojemniku z kokardeczką. I w środku świąteczne smaki. Mamy anyżowe, jabłko cynamon, miód i pomarańcz.
Piękną ma tutaj grafikę z konikiem i z pierniczkiem. I tutaj narysowane to, co jeszcze jest w środku, jakie smaki. Ja myślę, że to jest świetny pomysł, żeby kupić jako prezent dla swojego kopytnego, albo nawet dla kogoś innego, bo no, gdyby ktoś mi kupił takie wiaderko, to też bym się bardzo cieszyła, gdybym ja to dostała na święta, chociaż wiadomo, zjedzą konie. Chyba konie. O, w tej paczce oprócz tego, co wyciągnęłam, są po prostu jeszcze dwa takie same wiaderka chrupek świątecznych, co było również zamówieniem mojej siostry i kogoś tam jeszcze, ale przy okazji zapakowałyśmy w jedną paczkę, więc mamy tego więcej. Dla mnie jest tam to wiaderko. To by było na tyle w tym filmiku. Ja się z Wami żegnam. Lecę zaraz z tym do stajni, bo będę odpasać konie, więc popróbujemy. Dorzucę im tych ziół w końcu do paszy, bo już nam zabrakło troszkę. Zobaczymy, jak im smakują smakołyki, ale myślę, że to już będę relacjonować na moim Instagramie, więc zapraszam Was na Instagrama koniara0120. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, komentarza. Możecie napisać, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale. No, a teraz się z Wami żegnam.